Kochani nauczyciele, pracownicy i uczniowie Szkoły Szczepanika, witam Was w tym wyjątkowym dniu, szczególnie dla każdego kapłana, bo dzisiaj pamiątka ustanowienia Eucharystii kapłaństwa, ale i dla każdego z nas, dla którego ważna jest osoba Jezusa Chrystusa i to, co dla nas wszystkich zrobił. Tak na początek, nie wiem, jak wyglądałaby ostatnia wieczerza, gdyby miała odbyć się dzisiaj. Być może właśnie tak. Na temat tego mema krążącego po Facebooku zebrało się już bardzo dużo różnych opinii. Od mniej lub bardziej przemyślanego zachwytu po totalną krytykę i zgorszenie. Ale ja wkroczyłem dzisiaj trochę do tego pustego wieczernika, nie dlatego, żeby zrobić coś śmiesznego w Wielki Czwartek, ale żeby podyskutować bardziej z duchem tego obrazu. Bo być może ten obraz to nie jest humorystyczny mem z czasów epidemii, ale niestety gorzka prawda o stanie naszego ducha z czasów normalności. Chciałbym się zastanowić razem z wami, czy czasem tak naprawdę nie jest tak na niejednej Eucharystii, którą przeżywamy, na niejednej mszy świętej, że niby na niej jesteśmy, no bo tak trzeba, bo tak nas ktoś wychował, ktoś nam kazał, a tak naprawdę to nas tam wcale nie ma. Zastanawialiśmy się może, dlaczego podchodzimy do Eucharystii nieraz jak do jakiegoś niemodnego już teatru, albo jak do filmu, który oglądaliśmy już 1000 razy, więc nic tak nam naprawdę nie ma prawa nas zaskoczyć. Na niejednej ostatniej wieczerzy naszych czasów Jezus jest tak naprawdę sam. Nie ma komu ofiarować swojego ciała i swojej krwi. Nie ma komu dać siebie, bo my widzimy tylko kawałek białego opłatka, mało dla nas interesującego, a tak naprawdę nie widzimy Jego. I ten biały opłatek nieraz przegrywa z różnymi naszymi przyzwyczajeniami, grzechami, czymś, co uważamy, że jest ciekawsze niż życie takie, które pozwala nam spotkać się z tym białym opłatkiem, a tak naprawdę to z samym Jezusem. I być może właśnie ten rok, te święta, tak bardzo wyjątkowe, pomogą nam to myślenie odwrócić. Dzisiaj fizycznie nie możemy stanąć przy stole, do którego Jezus nas zaprasza. Nie zjemy tego kawałka białego chleba, który zwyczajowo kapłan podczas komunii kładzie nam na język. Ale to nie przeszkodzi tak naprawdę Jezusa spotkać. Samo pragnienie, to duchowe zaproszenie do spotkania, które my teraz w Kościele szczególnie nazywamy Komunią Świętą Duchową, może być tak samo rzeczywiste, a może nawet czasem jeszcze bardziej, bo nasze zmysły, nieograniczone małością białego kawałka chleba, mogą otworzyć się na coś więcej, mogą za czymś zatęsknić, za kimś zatęsknić, mogą zobaczyć coś albo kogoś, czego zazwyczaj nie widzimy. Ale zanim duchowo staniemy przy tym Jezusowym stole, przy którym On dzisiaj jest fizycznie bardzo samotny, musimy pozwolić Mu samemu przygotować się na tę chwilę. W jaki sposób? No, w taki, jaki On sam chciał przygotować na tą chwilę apostołów. Kochani, bardzo ciekawą sprawą jest to, że jeden spośród ewangelistów, ten, który był najbliżej Jezusa podczas ostatniej wieczerzy, ten, który znał Go najlepiej, najbardziej zrozumiał Jego miłość, święty Jan Ewangelista, jako jedyny nie opisuje w swojej Ewangelii momentu przeistoczenia, czyli tego, że Jezus przemienia chleb w swoje ciało i wino w swoją krew. Za to znowu, jako jedyny, opisuje w to miejsce gest umycia nóg przez Jezusa. Inni apostołowie dyskretnie ten moment pomijają. Być może dlatego, że Jezus wykonuje tutaj gest, który jest nie tylko niezrozumiały, ale wręcz gorszący dla niektórych. Bo tradycja izraelska mówi, że umycia nóg mógł dokonać tylko i wyłącznie niewolnik, i to jeszcze niewolnik, który nie pochodzi z narodu żydowskiego, bo dla Żyda, nawet niewolnika, byłaby to czynność zbyt poniżająca. Było to więc w wypadku Jezusa albo bardzo wielkie poniżenie, którego sam chciał nie wiadomo dlaczego, albo jeszcze większa miłość, która nie boi się nawet paść komuś do stóp.
Dlatego to właśnie o tej miłości chce nam powiedzieć i nie boi się nam powiedzieć święty Jan, który w swojej Ewangelii jakby chciał nam uzmysłowić: nie mówię wam o samej Eucharystii, o samej tajemnicy, o samym przeistoczeniu, ponieważ nie zrozumiecie tego i tak, jeśli wcześniej nie pozwolicie sobie umyć nóg samemu Panu Bogu. Tylko ten, kto chce docenić, że Jezus sam chce mu umyć nogi, że Bóg chce się poniżyć do roli niewolnika, który chce mu usłużyć, jest w stanie zrozumieć gest jeszcze głębszy, w którym On sam już nie tylko nogi nam umywa, ale daje się za pokarm, który przecież można przyjąć, a można podeptać. Kochani, gdy dzisiaj nie możemy wziąć udziału w ostatniej wieczerzy, a możemy zrobić jedynie tyle, co apostołowie z tego mema, zróbmy wszystko, abyśmy byli przy tym stole duchowo. Abyśmy próbowali zrozumieć, co to tak naprawdę znaczy kochać. Zobaczyć tę miłość w oczach Jezusa, który przychodzi do nas, by jak niewolnik obmyć nam nogi. Pozwólmy Mu na to. A może później sami weźmy w cudzysłowie trochę wody i pójdźmy umyć nogi komuś. Komuś, komu może dawno nie powiedzieliśmy, że go kochamy, albo powiedzieliśmy coś przykrego. Dopiero wtedy, po tym przygotowaniu siebie i innych, usiądźmy duchowo z Jezusem przy stole Eucharystii, każdy na swój sposób, z tęsknotą, z duchowym zaproszeniem, kilkoma ciepłymi słowami do siebie i do Niego i przyjmijmy to, co On chce nam dzisiaj ofiarować. A później nie bójmy się podzielić tym wszystkim z innymi. Być może ta pustynia do Eucharystii paradoksalnie pomoże nam bardziej ją zrozumieć, czego sobie i wam życzę.